Witam się z Wami bardzo serdecznie i na początek wrzuciłam tutaj Wam miniaturkę mojego vloga, więc jeżeli macie ochotę zobaczyć, jakie są piękne Mazury, zapraszam Was serdecznie. A teraz lecimy z przeglądem ubraniowym i to będzie e, przegląd dla takich nastolatków, e, chłopięcy, dziewczęcy, więc zostańcie do końca. Dyszkę kosztują e, takie koszulki i ona jest do stu siedemdziesięciu centymetrów. Tu mamy taką fioletową, ale już widzę, że ona chyba tył naprzód wisi, więc za chwilę ją przewieszę. Dyszkę kosztuje również, więc za dychę to jest fajna cena. Zobaczcie, jakie słodziutkie serduszka. I ta też jest właśnie do stu siedemdziesięciu centymetrów. Tu mamy dwupak taki, takich bokserek. dziesięć złotych kosztują. Ja kupiłam swoim chłopcom na przykład takie podkoszule, na przykład na koniec roku i też fajnie im się to nosi. Trzy dychy kosztuje taka bluza niebieska z kwiatuszkiem i ona też jest do stu siedemdziesięciu centymetrów. Ona jest z kapturem. Super leginsy, bardzo rozciągające się. I one są z tego Bekin. trzydzieści złotych, trzydzieści złotych kosztują. Zobaczcie, tak one się prezentują. Nie mam jak ich tutaj inaczej pokazać. Proszę bardzo. One są z takich tych właśnie leginsów błyszczących. Co my tutaj mamy dalej? Dalej mamy, słuchajcie, spodenki. Spodenki yy, szaro-czarne. Mi się bardzo podobają. Ja lubię w ogóle takie spodenki. Ostatnio nawet dla męża kupiłam takie szare. E, dwadzieścia złotych kosztują. Dwie dychy. Słodziutkie kapelutki dla dziewczynek. Zobaczcie, jakie ładne. Tutaj taki różowy, tu taki wtęczowy przechodzi i on kosztuje dwanaście złotych. I są różne rozmiary, słuchajcie, różne rozmiary, więc e, przymierzajcie. No i przecudowne małe adidaski. <laughs> Jakie fajne, jejku. Takie malutkie i poczekajcie, już Wam pokazuję, jaka cena. Cztery dychy kosztują do rozmiaru trzydzieści jeden od rozmiaru dwadzieścia dwa. Więc yy, dobra, tutaj mamy tą ściankę załatwioną. Idziemy dalej. A dalej jest tylko kolorowo, piękne rzeczy, różowe, to w ogóle już mnie rozkładają na łopaty, <laughs> bo są po prostu prześliczne. Zobaczcie, zaraz Wam to wszystko pokażę. Mamy tutaj taką koszulkę Barbie i ta koszulka kosztuje dwadzieścia złotych, też do rozmiaru sto siedemdziesiąt, więc fajnie, zobaczcie. Bardzo ładna bluzeczka, taka też fajna w dotyku. Parasolka, no tak nietypowo, ale dobra, pokażę Wam. Też taka fajnie tutaj wygląda, bo ona się bardzo mieni. dwadzieścia złotych kosztuje, jeden rozmiar. Oczywiście wszystko Wam tutaj czytam, co jest na metce. dwanaście złotych kosztuje taka bluzeczka, również do stu siedemdziesięciu centymetrów. Dalej mamy tutaj spodenki, dwanaście złotych.
Te też są takiego samego rozmiaru i jak widzicie, tu jest sto trzydzieści cztery. To jest ogólnie chyba taki, nie? Od stu trzydziestu czterech do stu siedemdziesięciu centymetrów. Spódniczka z bardzo fajnego materiału, trzydzieści złotych kosztuje, rozciąga się. No powiem Wam, że takiego materiału to chyba jeszcze, jeszcze moje dłonie nie tykały, że tak powiem. Taka ładna spódniczka. No i klapeczki Wam ostatnio pokazywałam, więc śmigamy dalej. I idziemy tutaj, tam jest tak kolorowo, sukienki, sukieneczki, tu są stroje kąpielowe. Ja Wam chyba ze strojów to pokazywałam tylko ten, tutaj właśnie ten z tą muszelką, bo on był akurat z nowej kolekcji ostatnio i wisiał z takimi rzeczami dla dorosłych. piętnaście złotych kosztuje. Zobaczcie, jak ślicznie on wygląda. Tu mamy taki różowy i ten różowy, już Wam tutaj mówię, poczekajcie, kosztuje dwadzieścia pięć złotych. I tu są jeszcze takie falbanki. Ojejku, jakie one są śliczne. Zobaczcie, jaki ten jest prześliczny. Z takimi wisienkami tutaj. Takimi w, y, dzianymi wisienkami, o tak Wam powiem. Dwuczęściowy i kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Ale śliczny. No i ten obok też jest, y, właśnie będzie pasował do tego pierwszego, który Wam pokazywałam. Więc tutaj się też może mama i córcia ubrać. Fajnie. Tu mamy czapeczki i czapeczki też są, zobaczcie, jakie ładne, kolorowe i kosztują tylko dziesięć złotych, też róż, różne rozmiary. Tu mamy taką, bardziej w fioletach i w różach, też dyszka. I tu jest jeszcze taka żółta i żółta jest oczywiście, już mówię Wam, jest na przecenie z dziesięciu na sześć złotych. Ale jaka ładna, z taką gruszeczką, śliczna, naprawdę bardzo ładna. Jest tego bardzo dużo, ale jak widzicie, wszystko jedno na drugim wisi, e, więc lecimy dalej, żeby nie przedłużać. Przecudowna torba. Powiem Wam, że pierwszy raz w ogóle widzę jakąś torbę taką dla dzieci tutaj w Pepco. Zobaczcie, jaka fajna. E, I ta torba kosztuje, poczekajcie, co ja tutaj szukam. A, tu jest cena, dobra, dwadzieścia złotych, jeden rozmiar, ale jest śliczna. Powiem Wam, że jest śliczna. Zobaczcie, co Kaniunia idzie z mamą na, na zakupy, już ma swoją torbę. Tu jest jeszcze taki, są jeszcze takie większe stroje dla większych dziewczynek. Też z Barbie. No i poczekajcie, ona ma takiego zygzaka tutaj na plecach, ale ceny szukamy. Poczekajcie, poczekajcie, momencik. <laughs> Chyba się nie dobiorę dzisiaj do tej ceny. dwadzieścia pięć złotych kosztuje do stu siedemdziesięciu sześciu centymetrów, więc, więc tutaj dosyć sporo. Są też takie, zobaczcie, ręczniki dla dzieciaków na plażę z myszką Miki. One są chyba tak nakładane. Poczekajcie, zaraz zobaczymy tutaj, po ile one są. dwadzieścia pięć chyba, tak? Tak, dwadzieścia pięć złotych. Ale tu są jeszcze takie narzutki, takie pareo, dwadzieścia pięć złotych kosztuje.
Tak, i zobaczcie. Takie bardzo, bardzo cieniutkie, żeby zarzucić na przykład na strój kąpielowy. Fajnie, bardzo fajnie, że o dzieciakach, o dziewczynkach też tak myślą. W ogóle dla dziewczynek to jest bardzo dużo ubrań, bardzo. I tu są jeszcze takie różowe z myszką mini. Mini, nie Miki, bo zaraz ktoś mi zwrócił uwagę, że to nie Miki. No rzeczywiście, Miki to mężczyzna. A tutaj mamy z mini. Proszę bardzo, trzydzieści pięć złotych kosztuje i też są różne rozmiary. Trzeba po prostu przychodzić i, e, no i sobie mierzyć. No i tutaj jest jeszcze taka sukienka, to Wam pokażę. dwadzieścia złotych kosztuje i też do stu siedemdziesięciu centymetrów. O, taka ala hiszpanka, można tak, można tak. No fajne, powiem Wam, że fajne. No i co wchodzę do Pepco i widzę te y, sandały, to po prostu one mnie też rozkładają na łopatki, bo powiem Wam, że chyba sama bym sobie takie kupiła. Śliczne są, naprawdę są śliczne. I tu jeszcze tak wiążecie sobie, więc naprawdę fajne. I te, te sandałki kosztują czterdzieści złotych od rozmiaru, nie wiem od jakiego, dobra, bo tu szybko przeleciało. Tu mamy jeszcze takie czarne, ale te są takie dosyć ciężkie i gumowe. Nie wiem, czy wygodnie by się chodziło w takich butach. Cztery dyszki kosztują. Dobra, przeskakujemy dalej. Jak widzicie, różowo, fioletowo, bardzo, bardzo dużo właśnie takich ubranek. Tu mamy jakieś sportowe, ale zobaczymy. Szukamy czegoś dla chłopców, bo tu mi też piszecie w komentarzach, żebyście chciały, żebym wrzucała coś dla chłopców, więc e, zerknijcie. piętnaście złotych kosztują te, takie bluzeczki. I tu jest dwupak, proszę bardzo. Tu jest taka pomarańczowa, tam jest biała w palemki. Następna jest zielona. Zaraz Wam pokażę w ogóle przecenione, e, przecenione bluzeczki. siedemnaście złotych kosztuje. E, taka polo, koszulka, spodenki za piętnaście złotych do sto trzydzieści cztery centymetry. I tu mamy jeszcze taką koszulkę. osiem złotych. No, osiem złotych, ale zaraz Wam pokażę, bo są przeceny i można kupić naprawdę w super, w super cenach dla dzieciaków teraz koszulki. O tak, to miałam powiedzieć. siedemnaście złotych kosztują takie spodenki i one są takie troszeczkę grubsze. A jeżeli chodzi o te koszulki, to powiem Wam, że ja zawsze tak robiłam, jak moi chłopcy byli mniejsi, że kupowałam po prostu już do przedszkola i do zerówki im takie też na przecenach. Wyłapywałam przecenę i bardzo dużo tych koszulek tak kupowałam. dwanaście złotych kosztują takie klapeczki, a to są takie, zobaczcie, nie wiem, z atomówkami chyba. Nie wiem, nie znam się za bardzo, ale myślę, że to, że to, to chyba to. Chociaż nie wiem, jak nie, to mnie poprawcie. dwadzieścia złotych kosztują. Do trzydzieści dwa, do trzydzieści dwa rozmiar, dobrze ja patrzę. I tu są jeszcze ze smerfami sandałki. I sandałki kosztują trzydzieści złotych. Tak, dobrze widzę? Dobrze widzę. Trzy dychy kosztują takie sandałki. Dobra, i to chyba tutaj już będzie tyle. Idziemy dalej. I tu mamy koszulki. Cały rząd koszulek. I już ja Wam je pokazuję, bo wisi dosyć sporo i naprawdę korzystajcie, bo są fajne przeceny. osiem złotych kosztuje ta koszulka z takim motywem, e, motywem e, bardzo przypominającym mi vloga, którego ostatnio wrzuciłam. osiem złotych, e, osiem złotych kosztuje taka. Tu mamy bokserki i bokserki, słuchajcie, są też za osiem złotych do sto trzydzieści cztery centymetry. Ale poczekajcie, bo tutaj gdzieś było właśnie, a już są, widzę. I tutaj mamy przecenę, zobaczcie, na pięć złotych z dychy, na pięć złotych mamy taką. Zaraz zobaczymy, bo tam dalej mamy następną. Tu mamy następną za sześć złotych z dwunastu, więc o połowę macie obniżone, pięćdziesiąt procent macie obniżone. Następna jest taka, ta też bardzo fajna, osiem złotych z siedemnastu. Następna za pięć złotych z dyszki, przeceniona z takim ptakiem. Tu jest, aha, tu jest ta sama, pięć złotych, ale Wam pokazuję, bo oczywiście mi już się tak wszystko tu e, miesza. Tu mamy następną za pięć złotych i tu też z tymi ptakami za pięć złotych. Dobra, przejdziemy chyba tutaj zaraz dalej. Te powieszę, bo już mi się w ręku nie mieszczą, ale tutaj jeszcze są, zobaczcie, jakie fajne. sześć złotych kosztuje ta z dwunastu, więc one są o pięćdziesiąt procent poprzeceniane. Zobaczcie, tak wygląda i tu Wam jeszcze pokażę pomarańczową, też, też kosztuje sześć złotych. Jaka ładna koszula, zaraz Wam pokażę. Poczekajcie, bo tu trochę ich więcej jest. Ale musicie grzebać, nie? Ja zawsze Wam tu mówię, że musicie tutaj stać i grzebać, bo z tyłu można fajne rzeczy znaleźć. sześć złotych. sześć złotych, ale tutaj zobaczcie, jaka fajna koszula. Ja bardzo lubiłam ubierać swoje, swoich chłopaków w takie koszule z dwudziestu na dziesięć złotych. I zobaczcie, spodeneczki jeszcze jakieś i super będzie, super e, będzie to wyglądało. Tam, jak widzicie, starsze dziewczynki, ale to po prostu musicie mi pisać, co byście chcieli zobaczyć, to będę Wam wrzucać. A tu jeszcze pokażę dla dziewczynek kilka takich nowości. Zobaczcie, taka ciekawa koszulka za piętnaście złotych do stu trzydziestu, do stu trzydziestu czterech centymetrów i ona tutaj tak wygląda z boku. Dalej mamy tutaj też taką na ramionczka. Tu jest taka kolorowa. Jejku, jakie ładne te kolory. Sama bym chyba takie nosiła, <laughs> dwadzieścia złotych kosztuje tak, taki t-shirt. Troszeczkę taki, wiecie, do pępka jakby. No i tu jest z takimi falbankami zadyszkę. Wow, naprawdę, dla takich dziewczynek to można bardzo, bardzo e, dużo rzeczy fajnych kupić. Tu z jakimś słoneczkiem.
dwadzieścia pięć złotych, ta jest troszeczkę taka grubsza. Ach, bo tu jest ze spodenkami. No ale troszeczkę taki grubszy ten materiał. No i tak to wszystko wygląda. Dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd. Dajcie znać, czy Wam się podobało. Zobaczcie, ile tutaj jest jeszcze spinek, spinaczek, kolczyków, gumeczek. Bardzo, bardzo dużo. Nie zapomnijcie udostępnić, gdzie się da. Ja, tu, ja już dzisiaj uciekam. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć.